Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie na tym wyjątkowym spotkaniu. Pierwszy raz w historii biblioteki mamy zaszczyt gościć tak uznaną malarkę, jaką jest Margaret Bolińska. Pani Margaret ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Mechelen. Od 2005 roku wystawia swoje prace w galeriach w Belgii i w innych miejscach na świecie, a teraz w takich naszych maleńkich Siemiatyczach i w tej naszej bibliotece. Bardzo się cieszę, że jesteście Państwo dzisiaj z nami. Poza tym, że pani Margaret maluje, jest też poetką. Stąd, jeżeli zwrócimy uwagę na te obrazy, one są takie bardzo poetyckie. Bardzo poezja łączy się z malarstwem i tak to chyba widać na obrazach. Poproszę Martę, która przeczyta fragmenty utworów poetyckich pani Margaret, zanim oddam głos naszej dzisiejszej bohaterce.
Dzień dobry. Haiku. Westchnieniem ugaś gorycz i żal. Wiruj słońcem w duszy, tańcz sercem. Roztańczona dziewczyna w szalonych gestach wiruje po nieznanej przestrzeni, przemieniając czas, unoszona barwami dźwięku, przeplata miłość błyskiem emocji, bosko dotykając parkietu faluje w uniesieniach wyzwolona. W porywie rozkoszy unosi serce ponad przemijanie.
Pani Małgorzato, czy ja najpierw pani pisze, czy maluje?
Maluję, maluję, ale różnie, różnie. Czasami piszę, ale tworzę też wiersze do obrazów, także często jest tak, że jak obraz powstaje, albo podczas powstawania obrazu już mam prawie gotowy wiersz, nie? Także no, różnie to z pisaniem jest naprawdę różnie, no i naturalnie z malowaniem też.
A czy zdarza się tak, że na przykład sobie idzie pani na spacerze i w głowie układają się jakieś kolory, barwy i od razu słowa?
Bardziej słowa, na spacerze bardziej słowa. Naturalnie, że tak jest, z tym, że no, trzeba je zapamiętać.
Myśl nadziei.
Dzisiaj kwiaty w ogrodzie kielichy stuliły, w żalu zamknęły. Smagane deszczem utonęły w paletach szarości, emanując z siebie wielki ból. Niewinna łza osnuta mgłą emocji spływa, muska przygaszony uśmiech, pobudzając myśli nadziei.
Czy zechciałaby Pani powiedzieć, dokąd są te schody, dokąd prowadzą?
Do lepszej przyszłości. <laughs> Lepszego etapu w moim życiu. Tak, ten obraz zresztą ma tam no, z tyłu widzicie Państwo światło. To światło właśnie jest oznaką tego, że na końcu jednak coś po schodach, ale na końcu czeka coś optymistycznego. Bardzo często poszukuję w swojej twórczości nawet takich zakończeń. Najpierw są schody, drabinki, to jest rzeczywiście charakterystyczne. Dlaczego? Bo każdy z nas, ja myślę, zarówno ja, zawsze czegoś poszukuje i każdy z nas poszukuje czegoś, dąży do czegoś, ma jakieś cele. To są właśnie te moje drabinki i schody w obrazach. No, świadczące o tym, że na końcu schodów może się coś dobrego ukazać, nie? Albo to, co chcieliśmy właśnie osiągnąć, co chcieliśmy zdobyć.
Z biografii wynika, że najpierw Pani zaczęła się interesować malarstwem, czy niedokładnie, czy najpierw była poezja, a później malarstwo?
Najpierw było malarstwo, długie lata tylko malowałam, no ale nadszedł pewien moment w moim życiu, kiedy płótno stało się za małe dla mojej twórczości i sięgnęłam po pióro i papier. W obrazach jest i radość, i smutek, bym powiedziała. No akurat tutaj może w Siemiatyczach jest więcej takich optymistycznych akcentów, ale twórczość też ma akcenty i smutne, i radosne.
Ja patrzę na te obrazy takie, gdzie jest dużo czerwieni. Czy Pani lubi?
Tak, no może mój temperament też coś po prostu wskazuje na te kolory, ale Dlaczego używałam dużo czerwieni w swoich obrazach? Byłam w Belgii bardzo szczęśliwa. Malarstwem się jeszcze interesowałam jako młoda dziewczyna, ale w Polsce nie miałam warunków na tworzenie, nie miałam warunków na uczenie się.
Mhm. Mhm.
U nas, jeśli chodzi o malarstwo, to przecież kilka akademii sztuk pięknych na cały kraj, nie? Podczas kiedy Belgia, nie wiem jak Niemcy, ale Belgia to ma prawie w każdej miejscowości coś, co jest związane z akademią. Także miałam tam warunki w Belgii, żeby się rozwinąć.
Rozumiem. Chciałem też panią szanowną zapytać, na przykład, no to przepraszam, być może to będzie banalne pytanie, bo wiem, że obraz to nie jest jakiś tam wytwarzany w manufakturze, w zakładzie rzemieślniczym, to jest twórcza pasja pani. Pani temat tworzy na tym obrazie. I chciałem zapytać, jak długo się tworzy taki obraz?
Nie mogę powiedzieć, bo każdy obraz tworzy się inaczej i każdy obraz wymaga innego czasu, innego poświęcenia, innych materiałów. To jest tak trudna odpowiedź, tym bardziej, że ja tworzę z różnych materiałów też.
Mhm.
Tak, poza tym czasu. Nie zawsze można siedzieć całymi dniami i tworzyć, z reguły się ma inne obowiązki, inne.
No na pewno.
Także to jest bardzo trudne. Jeden obraz powstaje szybciej, a drugi wymaga więcej pracy.
Moment.
Albo może męczyć praca, nie?
Mhm.
Może męczyć, może być trudny temat, może męczyć.
Mhm.
Tak, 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 są takie prace. Chociaż wolę pójść od razu, nie?
Ja mam takie pytanie, jeszcze poproszę Panią do tych obrazów z kobietami, bo tu jest cała taka seria, prawda, jakby z postaciami.
Właśnie.
Wtedy bym poszedł poszedłem do zachęty, bo bym powiedział, patrzył, a ten obraz
Skąd właśnie takie wizje? Bo na przykład te kobiety, które są tutaj w tle, jakby
Ja
mógłby
mają takie straszne...
zacznę od
patrzeć właściwie.
Dobrze, mają takie straszne oczy.
Straszne oczy, tak?
No to był też na tym teatrze latem, teraz to mi przypomina.
Takie czarne, jakby takie jakby nie istniały, nie?
To jest cień, to jest po prostu cień. No. Ale to jest obraz do tego wiersza, nie?
Mhm, tak, roztańczona dziewczyna, który Marta tutaj prezentowała.
Roztańczona. Więcej emocji było w tym obrazie. Wtedy szukałam właśnie domu czy mieszkania w Polsce. Byłam przed przeprowadzką. No to jeszcze był dosyć daleki, odległy czas do przeprowadzki i w sumie no, wylałam to na płótno, nie? Marzenie.
Bukiet marzeń. Tak, tak, bo kwiaty są też odzwierciedleniem nadziei.
One są zazwyczaj tutaj też takie wypukłe, prawda? No właśnie.
Chociaż tutaj, tu można sobie wyobrazić, co Państwo sobie <laughs> życzą. Ale dla mnie to nawet budynki, czy jakaś architektura też, ale to już do Państwa, tak, pozostawiam do Państwa.
Dużo można wyobrazić w tym wszystkim, prawda? Żeby absolutnie się znaleźć w tym wszystkim.
Dziękuję.
Mhm.
Ale
No tutaj właśnie zwróciłam uwagę na te charakterystyczne kwiatki, bardzo wyraźne.
też dla mnie
No i tutaj te tulipany, gdzie można nazwać po prostu rzecz rośliny nawet, prawda?
Tak, to była wiosna po prostu malowana.
Po prostu. Mhm. Pięknie.
Bez, bym powiedziała, były emocje, ale nie tak jak się porusza czy zagadnienia jakieś, czy problemy nawet na arenie światowej, bo i takie mam obrazy.
Mhm. Mhm.
Pokazać.
Pokazać.
Tak, więcej emocji można, bardziej można te emocje po prostu odzwierciedlić.
W Polsce ukończyła Pani szkołę administracji, wyższą szkołę, tak?
Tak.
Jakby to zainteresowanie sztuką przyszło troszeczkę później.
Nie, było od dziecka w sumie, ale może w innej formie. Najpierw była kreatywność wielka. Zajmowałam się, już jako młoda dziewczyna zajmowałam się, projektowałam ubrania i tak dalej, odzież. Projektowałam i szyłam. W Polsce zaczęłam robić bardzo nowoczesne gobeliny, też abstrakcje nauczyłam się robić.
Mhm.
No i zawsze w kierunku kreatywności podążałam, ja podążałam zawsze w kierunku.
Mhm.
I malarstwa naturalnie w Polsce bardzo chciałam, tylko nie było tych warunków. Nie było czasu nawet, bo musiałam studiować inne rzeczy. No także.
Pani Małgorzato, w imieniu nas wszystkich, naszej biblioteki
Bo się tak składa.
Bardzo
dziękujemy pięknie za to, że umożliwiła nam Pani obejrzenie tak pięknych prac, że jest Pani dziś z nami.
Teraz to już jestem. To ja bardzo dziękuję.
Nie znaczy to, że Państwa wyganiam jak zwykle. Zapraszam na herbatę, ciastko i rozmowy z Panią. Kto z Państwa ma tomik, oczywiście autograf otrzyma.
Tak.
Pięknie dziękuję.
To ja bardzo dziękuję.
Proszę przyjąć. Dla Pani.
To ja bardzo dziękuję za takie dosyć liczne przyjście.
Zapraszamy do Państwa dyspozycji. Komu kawę, komu herbatę. Proszę bardzo.
W imieniu wiersza czy takiej recytacji wiersza, to jest fajne właśnie.
Dziękuję.
Takie pytanie zadałeś, to tak sobie wiesz, no. Oczywiście powiedziałam, czym się zajmujesz.
Podpisanych.
No.
Ma podpisane, ale ja sobie wzięłam to Justyna.
Dobrze, jak pani ma na imię?
Właśnie bardzo mi zależy na tej stronie, przy tym obrazie szczególnie, dlatego wybrałam.
Tak? Ale tu może być
Tak, jak najbardziej, tak.
z autorskim pozdrowieniem, kochani. Nie, no pamiętam.
Dziękuję bardzo.
A ty
Nawet idą pani mieszkanie, prawda?
Tak?
Rzeczywiście, jak ja pójdę do niej zaraz, to dosłownie do niej i mówią, że coś, bo to akurat sobie było, nie umieli może być tych głów czy tych takich lekarza, i uciekli do poszukali czy tam jeszcze więcej, bo to byłem ja
Poproszę pani wstać.
Muszę mieć okulary, bo mam trzy do. Dobrze. Tak? Tak. Dziękuję serdecznie. Ja dlatego nikt nie zwraca na mnie 6, 0, 3.
Boże, ja nawet nie wiem.